Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku uciekamy z więzienia i muszę wybrać rolę. Albo mogę być zwykłym więźniem, e, okej, albo mogę być hejkierem, albo kolesiem od wybuchów, ale ja bym chciała być chyba zwykłym, regularnym kolesiem. Dobra, zdobyłam już jakieś hajsiwo i teraz gdzie mam iść? Tutaj, okej. Dobra, i czekamy na wielkiej łodzi, yy, na innych i będziemy płynąć w siną, w siną dal. Oczywiście, jeżeli Wam się takie odcinki podobają, to jest dobry moment, żeby zasubskrybować jeszcze ten kanał, jeżeli jakimś cudem tego nie robicie. No i zostawić łapkę w górę, bo wtedy wiem, żeby nagrywać więcej ucieczek z więzienia yy, i w ogóle story. Dawno nie było story na kanale, no. Więc dzisiaj chyba tak fajnie to zrobi. Beat it. The Escape Story. Okej. Mm, jeszcze mamy waiting, yy, czekamy na playersów. Jesteśmy prawie że w więzieniu, ale czekajcie, tam jest to więzienie, czy... Tak, dobra, jesteśmy na jeziorze z wielką łodzią i czekamy. Ej, czemu on mi cyka foty? Ej, sorry, sorry, paparazzi! A! Nie, uciekamy! <laughs> Co to za paparazzi? Boże, dzisiaj jakoś mi włosy mm, nie chcą stać w ogóle. O, może teraz lepiej? Wystarczy się podrapać. Trochę jakby piorun we mnie strzelił, ale no nieważne, lepsze to niż takie przyklejone. Dobra, możemy skipnąć tą historię, ale my tego nie chcemy robić. Chcemy zobaczyć, jak dopływamy do więzienia. I almost, patrzcie, prawie tutaj zaryliśmy, nie? Nieważne. Dobrze. Przybyliśmy na y, wyspę więzienną. Jakie slow-mo, <laughs> co jest w ogóle? <laughs> Czemu to jest takie epickie, że będziemy więźniami? Co jest? A może my nie będziemy więźniami? Czekajcie, ja mam jakąś super moc. To są moje pięści. Moje pięści! O, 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 nie mogę. Moje pięści to są, to jest mo, to są moje argumenty. <laughs> Spoko. Teraz idziemy chyba za tamtym. Ten ciągle już granaty rzuca. Tacy są ci wybuchowi. Ja mam pięści. Mogłam wybrać w sumie coś innego. A może ten z albumem to jest... Ten paparazzi to jest hejkier? Put your...
A trzeba ubrać, no w końcu więzienny strój. Na to czekałam, na to liczyłam. Nie wiem czemu, ale ja strasznie lubię... Co tu jest? A, bus. Ja strasznie lubię w takich e, właśnie mapkach mieć te stroje ich tam, nie? Żeby tak ta postać pasowała. Dobrze, bus jest ready, żeby odjechać. Ja sobie zdejmę kapciuszki. Ja w ogóle dzisiaj jestem taka, y, bo się kiepsko czuję, brzunio mnie boli. Nażarłam się wczoraj ostrego i teraz mam za swoje. Dobra, okej, tutaj jest jakiś... Co się nie można nas doczekać. Patrzcie, jak mało osób się przebrało, co jest? Dobra. Mamy iść, ale nie chce nam się otworzyć. Dobra, otworzyło się. I teraz tuptamy, tuptamy. Czy będzie jakieś przeszukiwanie? Nie, ja chyba mam od razu iść do tej. Dobra, witamy w raju. Mam dwie minuty na Explora. Co tutaj jest? To jest coś zaciemnione. Tam nie mogę wejść. Pewnie później będziemy mogli wejść. Dobra, zobaczmy te cele, jak wyglądają. Jestem ciekawa. Trzeba mieć jakąś kartę. Keycard, żeby otworzyć. Okej, keycard. Zjadłabym coś dobrego, ale mnie boli brzunio i nie mogę nic jeść. Karabin? Nie, to jest miotacz płomieni w sensie, dobra. Tam są jakieś inne rzeczy. Dobra, to czekamy już na te story. Dobra, zaczyna się w końcu. Zgasły światła, o nie, co tu będzie? Przemek Pro tu jest? O, znowu Przemek Pro. Ja ostatnio ciągle na niego trafiam. Dobrze. Dobra, czyli że się skupiają na tym, żebyśmy byli bardziej dostosowani yy, społecznie. Spoko. Po wielu latach. Yy, dobra, że ta wyspa jest na środku. I się nie dowiemy, bo przychodzi wielki łobuz. Boże, jaką on ma tą klatę wyrzeźbioną i brzuch. Łatko bosko. I fryz taki jak... Boże, on mi się kojarzy z tym ze Shreka. Znowu mi się włosy źle układają. Z tym y, księciem ze Shreka. Jak go wywaliło! I teraz to jest kolej na Milusia o Klaudusie! Bo muszę ich bić. Fight! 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 Nie! Życie! Nie, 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 nie chcę nic kupować! Czemu wszyscy na mnie? Hello, hello! Tu inni też mają pięści. Czy tego mogę? Nie. O! Dobra. Bojka!
Whee! Dobra, nawalamy, dajemy radę! Prawie! Dobrze jest! Pokonaliśmy twoich goryli. I co, teraz z nim mamy walczyć? Ej, dostałam mleko. Za pokonanie ich. Dobra. I wkroczyła straż, żeby nas tutaj spacyfikować. I paralizatorem go. E, e. Zatańczył. Co go tak ciągnie? Co to miało być? Czemu go tak ciągnął? Lecimy szybciutko do naszej celi. Tu są nasze... A nie, to nie są nasze cele, to jest pralnia. <gasps> Pralnia pieniędzy! Myjemy. Będę Milusia Pachniusia. Dobrze, pięknie, dobra, tyle wystarczy. Umyłam się. To ja, ja zawsze biorę szybkie prysznice, nie? Jakieś takie dziesięć piętnaście minut prysznic i jest spoko. Ale Paweł! Paweł to jest hicior, nie? Spędzania czasu w toalecie. Nie znajdziecie drugiej takiej osoby. No nie, no on tutaj kupę robi. Nie, ja nie chcę na to patrzeć. Wychodzę. Mogę wyjść? Dziękuję. Dobra, i teraz co? Joe jakiś. Okej. Yy, to my się tutaj kąpaliśmy już, żeby na wieczór być czystym, a teraz będziemy w czyichś brudach grzebać? Nie powinno być na odwrót, że najpierw grzebiemy w brudach, a dopiero później... Jak mam to? Okej. A mogę kilka? Nie, mogę pojedynczo. Jakim cudem ja sobie radzę najlepiej? Dobra, ja wygrałam. I co dostałam? To jest najdziwniejsze więzienie ever, naprawdę. <gasps> O nie, co się stało? Czemu tak ciemno? Jakiś szatan tu jest! Patrzcie! Dobrze, teraz jakiś leny. Ej, strasznie długie jest to story. Ej, szukamy sposobu, żeby dostać się do tej mm, składzika broni. Odkryłam jakiś sekret. Co ten sekret mi da? Ale co ja mam z tym zrobić? Hmm. Dobra, ej, odkryłam ten klucz. To chyba... To o to chodziło? No i dobra, no jestem w sklepie z bronią. No i co? No dobra, no mamy tutaj pokój z bronią. A, tu mogę kupić pieniążki. Dobra, wygląda na to, że żadnej broni ja nie otrzymam, żadnej broni ja nie będę miała, więc coś czuję, że szybko padnę, zwłaszcza, że mam dosyć mało H P. Dobra, trzeba znaleźć lab. Przetrwaj! Dobra, nawalamy, nawalamy, nawalamy! Nie, ja coś czuję, że ja tego nie przetrwam. Nikt nie przetrwa. Nie możemy tak, musimy ich atakować!
Dobra, ej, ale ja mam jeszcze życie. Idziemy. Milusia Fajtusia! Dajeć, dajesz, dajesz, dajesz. Gdzie jest reszta? Czemu mi nikt nie pomaga? Trzech na jednego! No, w końcu przyszedł. Wypatrzcie. No. Psst. Dobra. Z takimi przyjaciółmi wrogów nie trzeba. Z tymi, co ze mną grali. Nie pomogli mi zupełnie i przez to padłam, ale słuchajcie. I tak była dosyć długa ta e, opowieść, więc jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to zostawicie dużo łapek w górę, bo wtedy to jest znak, żeby nagrywać ich więcej. Subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. Ja Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!